United Whiskey 1 Mike, contest. CQ contest, United Whiskey 1 Mike. United Whiskey 1 Mike, United Whiskey 1 Mike, contest.
SP1, 3710 jest kontrola SP4, 3740 SP9, 3720 SP6 i 3730 SP8.
Okej, potwierdzam. Czyli my zostajemy na 3760.
50.
50. Na 50 nic nie odbieram, tam jest totalna cisza dla mnie. Proszę.
Okej, proszę.
To dzień dobry, to jest 7 HGB Wojtek z Radomia. No też tutaj melduję Radom, tej grupę z Radomia na ćwiczeniach, także chyba wszyscy tylko na UKF-ie są.
Dobrze, Radom oczywiście jak najbardziej pozytywnie. Maciek SP5 Ewa Bożena Maria Wiązosa. Ja jestem i na 80 jako pomocniczy dla taktycznej i tutaj też. Adrian, jak odbierasz, to na 750 plus minus QRM, tam będzie stacja SP5 PLW chyba.
Roger, Roger. Słuchaj, zróbmy próbę, czy odbierasz na 3750. Ja cię tam wywołam. Stefan Quebec 5, Ewa Bożena Maria, tu Stefan Quebec 5, Adam Maria. Stefan Quebec 5, Ewa Bożena Maria.
W 100% nie odbieram.
Okej, dzięki bardzo.
SQ5 Anna Maria, SQ5 7 59.
Dzięki Hubert, piątka dziewiątka również dla ciebie.
Wywołanie ogólne stacja 80 Stefan Paweł 5, Paweł Ludwik Anna. Wywołanie kryzysowej ćwiczenia kryzysowej Zamieć 2016. Proszę o podawanie raportów i zdarzeń z okręgów trzeci, siódmy i piąty. Zapraszam do łaczności.
Tu Stefan Quebec 5, Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5, Adam Maria.
Stefan Paweł 3, Paweł Ewa Maria. Czy dobrze usłyszałem, tak?
Ogólne wywołanie Stefan Paweł 5 Roman Ewa. SP5 Roman Ewa, ćwiczenia Zamieć 2016. SP5 Roman Ewa, ogólne wywołanie.
SQ5 Adam Maria.
Cześć, cześć Adrian. Słuchaj, no ktoś by usiadł na 145 500 i porobił wywołanie. Czy to będę ja, czy ktoś inny, jak chcesz? Chcesz ty?
Mogę wołać, oczywiście, nie ma problemu.
No dobra, to ja się odezwę na tym SF5WZ i może tam też ktoś się znajdzie. I co, masz HF, to na 3750 podasz wyniki wywołania.
Jasne, czyli co, tutaj zbieram raporty, zbieram jakieś konkretne dane, czy co zbieramy i dalej jak przekazuję to?
Miasta i znaki i potem na 3750 do PLW.
Roger.
No to dzięki, a ja się ustawiam na SF5WZ.
Roger. Wywołanie ogólne w ćwiczeniach kryzysowej, amatorskiej sieci łączności kryzysowej. Podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria na wywołaniu ogólnym w ćwiczeniach amatorskiej łączności kryzysowej. Proszę bardzo, zapraszam do łączności.
Stefan Paweł 5, Tadeusz Adam.
Stefan Paweł 5, Tadeusz Adam, witam serdecznie. Operator Adrian, piątka dziewiątka dla Ciebie. Poproszę miejscowość i raport dla mnie.
Witam Adrian, Stefan Paweł 5, Tadeusz Adam, operator Jacenty, miejscowość Warszawa, Stara Miłosna, dzielnica Warszawy, Kilo Oskar 02 Oskar Foxtrot. Kilo Oskar 02 Oskar Foxtrot. 59 oczywiście.
Ok, odebrałem wszystko w 100%. Zapiszę sobie tylko godzinkę, 15:21 i wywołuję dalej. Wywołanie ogólne w ćwiczeniach łączności sieci kryzysowej podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria na wywołaniu ogólnym. Zapraszam.
Stefan Paweł 5, Karol Ewa Irena.
Stefan Paweł 5, Karol Ewa Irena, witam serdecznie. Operator Adrian, QTH to Warszawa. Piątka dziewiątka dla Ciebie oczywiście. Co dla mnie?
Witajcie, tutaj operator Rafał, piątka dziewiątka dla Ciebie również i miejscowość to jest Warszawa, dzielnica Targówek.
Ok, poproszę lokator i raport.
Raport 5-9, lokator Karol Olga 02, Maria Grażyna. Karol Olga 02, Maria Grażyna.
Dziękuję bardzo, zanotowałem wszystko. Wywołanie ogólne w ćwiczeniach amatorskiej sieci łączności kryzysowej podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Zapraszam do łączności.
Stefan Paweł 5, Violetta Roman mówi.
Stefan Paweł 5, Violetta, Roman Mobil. Witam serdecznie. A oczywiście dla przypomnienia niezmiennie Adrian i Warszawa, 5 9 dla Ciebie bardzo ładnie odbieram. Co dla mnie?
No cześć Adrian, zaskoczyłeś mnie. Moje imię Krzysztof, QTH, lokator to Karol Olga 02 Ludwik Irena aktualnie, ale jestem w odległości niecałego kilometra od mojego stałego miejsca zamieszkania i raport dla Ciebie piątka, dziewiątka.
Dziękuję bardzo, Krzysiu. Dlaczego Cię zaskoczyłem?
Tym Adrianem.
Ach, no tak, no tak. Myślałem, że coś się zmieniło, a tu niestety skucha. Dobra, wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. W ćwiczeniach amatorskiej sieci łączności kryzysowej podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria. Zapraszam do łączności.
5, Eriku, Stefan Quebec 5, Roman Irena Quebec.
Stefan Quebec 5 Roman Irena Quebec. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria, witam serdecznie. Adrian Warszawa. Lokator to Karol Olga 02 Lucyna Grażyna. KO 02 Lucyna Grażyna. I co dla mnie?
O Marcin, QTH Radom, a mój lokator KO01 Olga Jadwiga. KO01 Olga Jadwiga, Marcin z Radomia.
Ok, poproszę jeszcze tylko raport.
Bez wskazań momentalnie jest 2, ale to jest 4 z plusem czytelność.
Ok, czyli mam zanotować 5-2.
Słuchaj, jest u nas dużo więcej kolegów i po prostu ja włącznie z hamem czytam to, gdzie mogę, to jest dla mnie to jest taka granica no, czytania.
Roger, Roger, dzięki bardzo. Jeżeli ktoś tam jeszcze jest ze stacji, to proszę bardzo, zapraszam do łączności.
Stefan Quebec 7, Halina Grażyna Barbara Wojtek Radom.
Stefan Quebec 7, jeszcze raz.
Stefan Quebec 7, Halina Grażyna Barbara Wojtek Radom.
Witam serdecznie, Wojtku. No 5-2, 5-2 taka jest tego. Czytelnie jest, ale sygnał jest słaby. W 100% wszystko odbieram w Warszawie. Z Q7 HG B, dobrze. Odebrałem znak, tu jest Q5 Adam Maria.
Mój lokator Karol Olga 01 Olga Janina, jak sąsiada tutaj Eriku, <laughs> bo jesteśmy blok obok, także raport bez wskazań, radio takie 4-5.
Ok, czwórka dla mnie, dziękuję bardzo. To następny to jest Q5 Adam Maria w ćwiczeniach łączności kryzysowej. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria w ćwiczeniach amatorskiej łączności kryzysowej. Ćwiczenia Zamieć 2016. Zapraszam do łączności. Ok, przechodzę na nasłuch. Za chwilę tutaj zaraportuję do stacji Net Control i będę ponownie będę wołał. To jest Q5 Adam Maria.
Czy jest na częstotliwości stacja Net Control?
Ludwik Wanda, tu Stefan Paweł 5, Tadeusz Adam.
SP5 Paweł Ludwik Wanda, SP5 Paweł Ludwik Wanda, tu SQ5 Adam Maria. SP5 Paweł Ludwik Wanda, SP5 Paweł Ludwik Wanda, tu SQ5 Adam Maria.
SP3 Paweł Ewa Maria, tu Stefan Paweł 5, Paweł Ludwik Wanda. Tak, słyszę Cię. Raport dla Ciebie to jest 5757 ze względu na zakłócenia. Proszę do Ciebie mikrofon.
Mój znak jest Stefan Quebec 5, piątka, Warszawa, Adam Maria.
A, Stefan Quebec 5, Adam Maria. Tu Stefan Paweł 5, Paweł Ludwik Wanda. Witaj serdecznie, Adrianie. Radiooperator Łukasz, jest to stacja Net Control dla okręgu 5. Proszę o raport i informacje dotyczące dokładnego Twojego położenia geograficznego i być może komunikaty związane z ćwiczeniami łączności kryzysowej. Proszę do Ciebie mikrofon.
Tak, oczywiście. Mój lokator to jest Karol Olga 02 Lucyna Grażyna, KO 02 Lucyna Grażyna, Warszawa Bielany. I uwaga, komunikat. Komunikat następujący. Godzina 15:21 UTC. Stacja Stefan Paweł 5 Tadeusz Adam, Jacenty, Warszawa Miłosna, lokator Karol Olga 02 Olga Franciszek. Raport dla mnie był 5-9. Kolejna stacja, godzina 15:22 czasu UTC. Stacja Stefan Paweł 5 Karol Ewa Irena, Rafał i Warszawa Targówek. Lokator to Karol Olga 02 Maria Grażyna. To jeszcze nie koniec komunikatu, proszę tylko o potwierdzenie.
SQ5AM to SP5PLW. Przekazywanie dalej raportów składa się do, według tego co ja wiem, sieci taktycznej, która znajduje się o 10 km na częstotliwości 3 760. To jest SP5MASR i tam należy przekazywać komunikaty od stacji, które ty być może odebrałeś. Proszę do siebie mikrofon.
Ok, w porządku, potwierdzam. W takim razie przejdę na tamtą częstotliwość i zdam raporty. No, dla Ciebie jest piątka, dziewiątka, ja bardzo ładnie odbieram tutaj w Warszawie. I tak jak wspominałem, mój lokator to Karol Olga 02 Lucyna Grażyna. Pozdrawiam i do usłyszenia. SP5PLW SQ5AM.
Dziękuję za łączność. Pozdrawiam, a na częstotliwości
Stefan Quebec 5, Adam Maria. Stefan Quebec 5, Adam Maria, witam serdecznie. Operator Adrian, QTH to Warszawa. Mój lokator Karol Olga 02, Lucyna Grażyna. I mam raport z odebranych łączności na paśmie 2 metrów na 145 500. Czy jesteś gotowy do przyjęcia raportu?
Jestem, ja nawet mi wygodniej przejąć na 145 500 komunikat. Jestem na nasłuchu, także Adrian, przechodzę na UKF i przyjmuję komunikat.
Roger, Roger, Maciek. W takim razie na 145 500, potwierdzam.
Okej, leć kontrol strategiczny, ja będę na chwilę tutaj wyciszony na KF.
Okej, SQ5 Alfa Mike, tu SQ5 Echo Bravo Mike, pomocniczy strategicznej.
Okej, dodasz trochę mocy?
No już więcej nie mogę niestety.
Ojej, to coś słabiutko dzisiaj, panie kolego. Tak to zawsze full było u mnie, a tak to trochę jakiś tu szum się pojawił.
A to poczekaj, przepnę na drugie VFO.
A, przepnij, przepnij.
Czy teraz trochę mocniej?
Nie, bez różnicy to samo.
To musi być, że takie warunki dzisiaj panują niestety.
Okej, w raporcie rozumiem godzina, stacja, imię, miasto, lokator. Coś jeszcze?
To wszystko. Słucham Ciebie i zapisuję.
Okej, w takim razie przekazuję komunikat. 15:21, stacja Stefan Paweł 5, Tadeusz Adam, Jacenty, Warszawa, Stara Miłosna i lokator Karol Olga 02, Olga Franciszek. Godzina 15:22, a raport oczywiście 5-9. Godzina 15:22, stacja Stefan Paweł 5, Karol Ewa Irena, Rafał Targówek, Warszawa oczywiście i lokator Karol Olga 02, Maria Grażyna. Kolejna stacja 15:23, UTC. Stacja Stefan Paweł 5, Violetta Roman przez mobil, Krzysztof i Warszawa. Lokator to Karol Olga 02, Lucyna Irena. Raport 59. Kolejna stacja 15:24. Stacja Stefan Quebec 5, Roman Iwona Quebec, Marcin Radom. Lokator Karol Olga 01, Olga Janina. Raport 5-2. Godzina 15:25. Stacja Stefan Quebec 7, Halina Grażyna Barbara. Wojtek Radom, lokator Karol Olga 01, Olga Janina. Raport na czwórkę. Jak odebrałeś?
SQ5 Alfa Mike, SQ5 Echo Bravo Mike, Net Control Centrum wspomagający. Słuchaj, nie wiem, czy UTC to jest dobry pomysł, ale oczywiście zapisałem UTC, bo chyba przy poprzednich przy huraganie żeśmy coś rozmawiali a propos lokalnych, ale dobrze. Tak, 15:21 SP5CA, ja też Warszawa, 02 Olga Franek, 15:22 SP5 Karol Ewa Irena, nie wiem, SQ, przepraszam bardzo, o nie, SP3 SQ, to mi zaraz skorygujesz, Rafał, Warszawa 02 Maria Grażyna, 15:53 SP5 VR przez Mobil, Warszawa, KO 02 Lucyna Irena, 15:24 SQ5 RIQ Marcin Radom, KO 01 Olga Jadwiga i 15:25 SP7 Hotel Golf Bravo, Wojtek Radom, ten sam lokator co powyżej.
Roger. Co do znaku Rafała, pozycja druga to Stefan Paweł 5, Karol Ewa Irena.
Roger, dzięki bardzo, jakby co, tam jak będziesz wołał, ja się tutaj rozgłośnię, bo mam przyciszone trochę.
Ok, Roger, Roger. W takim razie ja jestem jeszcze równocześnie na 3760 i jeszcze tutaj przeprowadzę wywołanie ogólne, także jeszcze może kilka stacji mi się zgłosi. Ok?
Czy można?
Proszę bardzo.
SP5 do stacji Net Control Centrum.
Tu SQ5, Ewa Bożena Maria, wspomagający strategiczną, słucham.
SQ5 EBM, SP5 Roman Ewa. Chciałbym przekazać listę stacji, z którymi udało mi się połączyć z przemiennika SR5 WZ.
Dobrze, Hubercie, za chwilę, sekundka, tylko dopiszę jedną rzecz i już będę gotów do przyjęcia.
Roger?
SP5RS, Q5 Brawo, Brawo Mike, no to przyjmuję komunikat.
SQ5 EBM, SP5 R. Oto lista stacji. SQ5 GRU Radek. SQ5 Olga Violetta Irena.
Paweł SP5, Violetta Roman, Krzysztof SP5, Danuta, Violetta, Danuta, Irek. Wszystkie stacje z Warszawy. Natomiast mam stację SQ5 HGB. Też w logu podejrzewam, że jest Radom, ale niestety nie spytałem. Wszystkie łączności miały miejsce między 16:25 a 16:35. Koniec komunikatu. SQ5 EBM, SP5ED.
Okej, SP5 R, SQ5 EBM, 15:25, 15:35 QTLC, łączności na SP5 QZ, SQ5 GLU, SQ5 OVI, SP5 VR, SP5 DVD, SQ7 HGB, Wojtek
P9 Roman Violetta Barbara SP4.
To wszystko, dziękuję bardzo.
No okej, słuchaj.
Dzięki, pozdrawiam.
Adrianie.
Jestem.
Zwalniam częstotliwość SP5R.
Dzięki, Hubert. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów w ćwiczeniach amatorskiej sieci łączności kryzysowej. Podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria. Zapraszam do łączności.
Stefan Paweł 5, Maria Ewa Tadeusz, cześć Adrianie, raport 5, 9 plus 15 dla Ciebie.
SP5 Maria Ewa Tadeusz, witaj serdecznie. Moje imię Adrian, QTH to Warszawa, lokator Karol Olga 02, Lucyna Grażyna. Prosiłbym od Ciebie o imię, miasto, lokator i raport.
Jasno, jasno, wykręcone dzisiaj jak. KO02 Maria Helena, imię Tomek, Warszawa.
Hej, Tomek i Warszawa. Dobra, zanotowane. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów w ćwiczeniach łączności kryzysowej. Podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria, zapraszam do łączności. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w ćwiczeniach amatorskiej sieci łączności kryzysowej Zamieć 2016 podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. Tu Stefan Quebec 5 Adam Maria. Wywołanie ogólne podaje i zapraszam do łączności.
Stefan Quebec 5 Adam Maria, Stefan Quebec 5 Roman Maria, operator Robert, Warszawa, Karol Olga 02, Lucyn Franciszek.
O, jak szybciutko. Już sobie odnotowałem. Jeszcze raz tylko imię.
Operator Robert.
Robert. Ok, dziękuję bardzo, Robercie. Moje imię Adrian. QTH również Warszawa, lokator Karol Olga 02, Lucyna Grażyna. I raport dla Ciebie oczywiście 5-9.
Również 5-9, pozdrawiam, dzięki.
Dziękuję bardzo. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w paśmie 2 metrów podaje stacja Stefan Quebec 5 Adam Maria. To Stefan Quebec 5 Adam Maria w wywołaniu ogólnym w ćwiczeniach amatorskiej sieci łączności kryzysowej Zamieć 2016. Zapraszam do łączności.
Odbierał, ale wszystko zapisałem, co się dało. I przekazuję w takim razie mikrofon do koordynatora, do S5 Maria Adam Stefan Roman.
Stefan Sławek 5, Stefan Bożena Maria, Stefan Paweł 5, Paweł Ludwik Wanda, tu Stefan Paweł 5, Maria Adam Stefan Roman. Czas zanotowałem, tylko mam taką ogromną sugestię, mam taką prośbę zarówno do stacji Net Control Centrum, jak i do pozostałych a propos raportowania, aby podawać czas lokalny. Czas lokalny, gdyż to są problemy, które już zauważyliśmy przy komunikacji się z innymi służbami i oni nie operują czasem Greenwich, oni nie operują czasem UTC, oni operują czasem lokalnym, więc proszę o podawanie zdarzenia w czasie lokalnym, nie w czasie UTC, ok?
Maćku, tu SQ5 Echo Bravo Mike. Dokładnie to samo przekazywałem też na dwóch meczach i to samo po ćwiczeniach Huragan pisałem na naszej grupie, bo UTC to jest kiepski pomysł, no ale ponieważ koledzy podawali w UTC, to tak też zapisywałem, żeby nie wprowadzać już zamieszania. Jest to wniosek na przyszłe ćwiczenia i wyraźnie, wyraźnie powinno być to oznaczone w regulaminie. Jeśli nic do mnie, to ja pozostaję cały czas na nasłuchu i czekam na informacje co dalej. SQ5 MASR, SQ5 Echo Bravo Mike.
Okej, pytanie jest, czy Łukasz już zakończył wszystkie tutaj wiadomości, które miał do przekazania, bo ja